No cześć dziki, jak tam samopoczucie? Dajcie znać w komentarzu, a my dzisiaj zajmiemy się polecanymi komputerami na miesiąc kwiecień. Ponoć krążą legendy, że ceny kart graficznych są bardzo wysokie, co jest całkowitą bzdurą. Ceny są astronomicznie wysokie, więc co w takim razie mamy począć? Czy już nie da się kupić kompa w dzisiejszych czasach? Czy mamy gry odpalać na liczydle, przesuwając kuleczki? Nie no, co wy, zaraz to ogarniemy, a wy znajdziecie tu coś dla siebie. Ponadto w dzisiejszych faktach autentycznych aplikacja, która będzie śledzić każdy krok i informować, co mamy robić w danym momencie. Ale o apce Simple Life na końcu materiału, a więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj działo.
You are the solution. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. Reason why I feel.
Pojawił się komentarz, gdzie ktoś powiedział, że za mało się uśmiecham, a tak naprawdę ja się bardzo chcę uśmiechać, tylko no niestety nie mam kompletnego uzębienia, także no wstydzę się po prostu tak otwierać swoją paszczę. No, nie ma się co oszukiwać. Obecnie czas na zakup komputera jest bardzo niesprzyjający. Ceny kart to już nawet nie jest absurd. Tylko jakaś abstrakcja, a ta karuzela no nie ma końca. Nie ma jednak co się martwić, nie ma co się stresować i nie ma sytuacji bez wyjścia, a my ten temat ogarniemy. Freddy? Możesz tu na chwilę podejść? Dawno mi na scenie nie było. Zniknąłem ze sceny na 30 lat, a to dlatego, że musiałem nauczyć się perfekcyjnie języka polskiego, aby przygotować się na ten moment. Także show must go on! Wybaczcie, trochę wypadłem z formy, bo uczyłem się języka polskiego zamiast śpiewać. Ale słuchajcie, sytuacja z komputerami jest bardzo ciężka, wręcz dramatyczna, ale potrafię sobie z nią poradzić, ponieważ jestem bardzo męski. I want to break free! Także zaczynamy od podstaw, czyli pierwszy zestaw. Komputer skierowany jest dla wszystkich, którzy nie potrzebują na ten moment mega wydajnej maszyny. Jednocześnie nie chcąc sobie zamykać drogi do solidnej rozbudowy, dlatego sercem komputera będzie Pentium Gold G6400. Jak wiemy, złoto jest w cenie, dlatego nawet tak słaba jednostka zapewni nam odrobinę luksusu. Jednak do rzeczy.
Procesor będzie osadzony w płycie opartej na chipsecie B560, który pozwoli na montaż pełnej gamy procesorów 10 oraz 11 generacji. Jak ja byłem młody, to takie procesory nawet nie były w planach. Nawet nie mieliśmy co marzyć o tym, aby dysponować tak szybkimi jednostkami. Plotki dodatkowo mówią o możliwości podkręcenia pamięci oraz procesorów na niektórych egzemplarzach płyt głównych. Ale na ten moment jesteśmy w trakcie weryfikacji tych informacji. RAMu też nawet będzie sporo, a na pewno więcej niż w moim komputerze z lat 80. Lecz to nie ilość w tym wypadku, ale jakość zagra nam piękną muzykę, ponieważ ich taktowanie wynosi 3600 MHz przy niskim opóźnieniu CL16. A do tego kręcą się one jak szalone, a ich sumaryczna ilość to 16 giga. Słyszałem, że muzyki już się nie trzyma na dyskach, ale wy będziecie trzymać muzykę na dysku SSD w standardzie NVMe i pojemności 500 giga. Oczywiście jest to podstawowy Lexar, jest jednym z najtańszych, aczkolwiek sensownych dysków. Oczywiście w standardzie NVMe, który możemy polecić z czystym sumieniem. I nawet ja polecam, osobiście. Jako że jestem bardzo przystojny i męski, to zaproponujemy przyszłościowy zasilacz jednej z najlepszych firm produkujących zasilacze Seasonic A12 700 W. Jak widać, pozwoli on na sparowanie go z praktycznie każdą kartą graficzną. Ponadto zaletą tego zasilacza jest kultura pracy. To znaczy nie będzie wam przeszkadzał, gdy gra moja muzyka. Całość zamkniemy w prostej, lecz stylowej jak ja obudowie Silentium PC. Jest tania, a ja lubię jak jest tanie. Posiada wszystkie sensowne rozwiązania, które współcześnie są stosowane. Oczywiście mowa o modelu Signum SG1. Tradycyjnie kolejny zestaw to maszyna przeznaczona dla bardziej wymagających graczy i oczekujecie, że pojawi się tutaj karta graficzna. I tak się stanie, jednak nowe grafiki nieustannie gryzą piach, dlatego musimy postawić na sprawdzone konstrukcje, których górnicy nie kupują. Dlatego w zestawach nie podamy cen kart graficznych, lecz w tym momencie przedstawimy proponowane przez nas modele w konkretnych przedziałach cenowych, które według potrzeb sobie dobierzecie. Czego nie kupicie i tak będzie dobrze, dlatego nasze propozycje kart graficznych w przedziale 300-400 zł to R9 270, R9 270X, R7 370, GTX 750 Ti oraz jak komuś się uda, to GTX 950. Kolejny przedział to kwoty między 500 a 700 zł.
I tutaj mamy do wyboru GeForce GTX 970, GTX 1060 3 GB, RX 470 4 GB, RX 570 4 GB lub jak komuś się uda, to RX 480 lub 580. Ale za nie więcej niż 700 zł, inaczej no po prostu przepłacicie. Oba przedziały to oczywiście nie są demony prędkości wśród kart graficznych, ale szczególnie ta druga grupa pozwoli nam na przeczekanie trudnych czasów przy w miarę komfortowym ogrywaniu nawet najnowszych tytułów. Lecimy dalej z tematem. Tak się teraz mówi? Dziwne. Dobra, lecimy dalej z tematem i przechodzimy do drugiego zestawu. Dla tych, którzy nie zdecydują się na używaną grafikę, proponujemy i5 11400 ze zintegrowaną grafiką. A jeżeli wybieramy zakup z kartą graficzną, to możemy oszczędzić i wziąć i5 11400F. To jakaś stówka taniej. Reszta komponentów pozostaje praktycznie bez zmian względem pierwszego zestawu. Największą różnicą w tym zestawie to procesory Intela 11 generacji, które na ten moment w zupełności wystarczają do każdego stylu oraz typu rozgrywki. Kolejny zestaw to już lekki wyjadacz, ponieważ oparty jest na odblokowanym procesorze Intel Core i5 10600K dla tych, którzy nie kupują używanej karty graficznej. Ale jeżeli chcemy jednak mieć kartę, to polecamy i5 10600KF, bo wychodzi taniej. A ja lubię taniej. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego przeszliśmy z 11 generacji na 10. A więc powody są dwa. Pierwszy to wyraźnie niższa cena, a drugi to dziwna decyzja Intela, która znacząco zmniejszyła wydajność pamięci powyżej 3600 MHz. A 10. generacja bez problemu może kulać się nawet na parametrach, które przekraczają 4000. Dzięki temu w dużej mierze niwelują różnice wydajności względem 11 generacji. I tak, zgadza się, zastosowane w tym zestawie Cruciale spokojnie przekraczają barierę 4000 MHz. W tym zestawie już pojawia się kilka modyfikacji i jedną z nich jest płyta główna oparta na chipsecie Z590, tak aby udostępnić Wam wszystkie najnowsze feature'y, jednocześnie płacąc tyle co za najtańsze Z490. Dysk to nadal Lexar NM610, tylko tym razem jednoterowy. Pomyślcie, ile moich kawałków moglibyście na nim zmieścić. Ja wiem, że moja wizyta tutaj podniosła znacząco temperaturę i atmosferę, tak więc aby schłodzić odblokowany procesor i zapewnić sensowny overclocking oraz stabilną pracę, proponujemy jeden z najtańszych, a zarazem sensownych zestawów AIO. Cooler Master Master Liquid Light 240. To wszystko wsadzimy w ciutkę większą obudowę Silentium PC Regnum RG6V TG Pure Black. It's the final countdown.
Nie no, wierzcie mi, przez 30 lat, no człowiek może wyjść z wprawy. Mam nadzieję, że nie zatraciłem umiejętności jazdy na rowerze, bo bardzo lubię jeździć na rowerze. Ostatni proponowany przez nas zestaw to już to, co tygryski lubią najbardziej, czyli 10-rdzeniowy Intel Core i9 10850K, zasilany jeszcze mocniejszym zasilaczem Silentium PC Supremo FM2 750 W 80+. Procka będziemy chłodzić jednym z mocniejszych zestawów AIO Arctic Liquid Freezer 2 oczywiście 240. Ok, małe podsumowanie, ponieważ za chwilę muszę uciekać na koncert, a muszę jeszcze trochę poćwiczyć, bo jak widzicie wypadłem z formy. Zestawy są komponowane w taki sposób, że drobne zmiany potrafią całkowicie odmienić oblicze komputera i przyspieszyć znacząco jego wydajność. Myślimy, że proponowane zestawy to bardzo dobry kompromis na ten trudny czas. Ale w sumie tak jakby nie pomyśleć, to poza kartami graficznymi ogólnie czas na zakup komputera jest dobry. Jedynie wystrzegajcie się nowych kart graficznych oraz używanych z większą ilością VRAMu. Bo tak naprawdę wtedy mocno przepłacicie, a ja tego nie chcę. Nadchodzi moment tak ważny, że musicie się upewnić, że nie jesteście sami w pokoju, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może wyjść poza nasze grono. A jeżeli się wyda, to my wszystkiego się wyprzemy, a wam pewnie nikt nie uwierzy. Więc najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Simple Life to najnowsza aplikacja rządu Stanów Zjednoczonych, która ma raz na zawsze rozwiązać problemy obywateli, a dokładniej zacząć kierować ich życiem tak, żeby byli szczęśliwi, decydując, kiedy mają iść spać, kiedy jeść, co jeść, a nawet zaalarmuje obywatela, że należy zakończyć imprezę i wracać do domu. Aplikacja w Stanach wzbudziła wiele kontrowersji, ponieważ obywatele boją się, czy na przykład apka zaproponuje dobre jedzenie, czy grafik dnia będzie odpowiedni oraz czy uda im się zasnąć na żądanie. Phil Johnson, twórca aplikacji, uspokaja, twierdząc, że wykorzystali wszystkie możliwości sieci 5G oraz chipów ze szczepionek, wykorzystując dobrodziejstwa sztucznej inteligencji są w stanie idealnie sterować większością populacji. Jedynie wymaga dopracowania model wypróżniania. Tutaj sztuczna inteligencja jeszcze z jakiegoś powodu nie domaga, ale znanego powodu. Problem nie jest aż tak trudny do rozwiązania, ponieważ cały szkopuł tkwi w braku chipów w toaletach. Na szczęście rząd USA podpisał umowę z Chip in the Ship, japońską korporacją, która stosuje rozwiązanie w swoim kraju od wielu, wielu lat. Wiele trudności sprawiło nawiązanie porozumienia z obrońcami zwierząt, ponieważ dlaczego niby tylko ludzie mają mieć taką apkę w telefonie?
Dlaczego pies czy kot w swoim telefonie nie może mieć takiego fajnego programu? Dlatego już prowadzone są prace nad wprowadzeniem aplikacji dla naszych pupili, które będą miały cykl dnia zsynchronizowany z dniem człowieka. Czekajcie chwilkę, bo mam fajną ciekawostkę, tylko jest zapisana w moim manuskrypcie, także już sobie sprawdzamy, co tam ciekawego napisali. No tak. Okazuje się, że człowiek na ten moment, po wszystkich tych zabiegach, które są przeprowadzane na nas, ma w organizmie około 70 milionów chipów. W tym nawet chip, no taki, żeby sterował nawet tymi najciemniejszymi funkcjami życiowymi. Simple Life to przyszłość, dzięki niej obywatel nie będzie musiał się niczym martwić, nad niczym zastanawiać, a nawet myśleć. Po prostu klika Turn on the day i zaczyna się cykl dobowy. Nawet można liczyć na wsparcie służb bezpieczeństwa, które będą motywować obywateli, aby nie zapomnieli o swojej aplikacji poprzez system motywacyjny oparty na specjalnych opłatach za brak aplikacji bądź darmowy cykl szkoleń w specjalnych ośrodkach zamkniętych. Ja też sobie taką aplikację zainstalowałem w ramach testów na swoim telefonie i muszę przyznać, że działa to świetnie. Ponadto, no niestety to koniec na dzisiaj i to wszystko, co dla was przygotowaliśmy niestety. Nie lubię tego momentu, no ale cóż. W każdym razie to nic straconego, bo zawsze możecie wbić na Discorda i tam możemy sobie na luzaku pogadać. Panuje tam naprawdę spoko atmosfera i jest sporo fajnych osób, które naprawdę umilą wam dzień. Także link do kanału macie pod filmem. My standardowo widzimy się w najbliższą niedzielę. Ach, niedzielę. No w środę się widzimy przecież przy kultowych newsach. Także do zobaczenia w najbliższą środę. Koteł też się z wami żegna.
Masz natychmiast zakończyć ten film.
Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Muszę kończyć, bo aplikacja każe.